Siemano kolano, z tej strony Koolkid Gamer. Robimy część trzecią z otwierania naklejek. Jak widzicie, jak oglądaliście, to ostatnio zrobiliśmy od Leverkusen do Manchester City. To bardzo dużo, bo to 20 stron zrobiliśmy. Zobaczcie, ile papierków mieliśmy. Zobaczcie. Okej, skończyliśmy tutaj, więc zacznijmy już na PSG. Na PSG mamy już logo i Vitinha. Więc zobaczmy, czy mamy jeszcze w kupce, co pokazywałem wam w pierwszej części, znaczy w drugiej, ile mamy. Okej, już mamy pierwsze, João Neves, Portugalczyk. O, i Dembele. I zrobimy chyba tak z dwie, że chyba jeszcze z dwie części i ten. I na końcu będziemy sobie przeglądać na mój album. Jak będziemy mieć więcej, jak będzie jaki następny rok, to obiecuję wam, że będziemy jeszcze raz robić takie filmiki. I błagam was, błagam, zasubskrybujcie do mojego kanału, bo bardzo chcę wbić 20 subskrybentów. I jak chcecie też, to obserwujcie mnie na TikToku. Mikołaj. Czekajcie. Bo od was, jakbyście mnie zaobserwowali i byście zasubskrybowali do mojego kanału, to by było bardzo miłe z was. Już skończyliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć już naklejek. Teraz mamy PSV. PSV Eindhoven. Mamy już pierwsze. Lang, Norlang.
O, i mamy Tillman. 304, 304 na Tillman. Sorry, jak słyszycie moją mamę, po prostu bardzo głośna jest. Sorry za to. Bardzo przepraszam za to. 306. O, zobaczcie. Już mamy dwa naklejki. Chodźmy teraz na Leipzig. O, już mamy jedno. Zobaczcie. Sieśko? Nie wiem, chyba tak się czyta. Nie znam się na takich słowiańskich imień. O, powtórka. Bardzo mamy dużo debiutów. Czekajcie, ja tu mam trzy powtórki, bo ja już mam tu wklejoną. Chyba tu nie mamy nic. Oprócz może. Nie, mamy nawet jedno. Szlager. Xaver Schlager. 313. Okej, to wszystko będzie? O, teraz Real, najlepszy klub świata. Tu to chyba mamy. Już widzicie, mamy Modrica i Camavinga. Mamy. O, zobaczcie, mamy Kylian Mbappe, tylko z innych, bo wiecie, bardzo jest, nie jest tak bardzo, bo nie wiecie, czy dostaniecie, czy nie. Ale ja miałam takiego farta i dwa razy dostałem Kylian Mbappe. O, mamy Rodrigo. 200, 328.
328. Rodrigo. Ok, chodźmy do następnej strony. Sturm Graz. Tutaj chyba nikogo nie mamy. Albo może. Nie wiem. Okej, chyba nie wiem. O, mamy jedno. Chyba to jedyna karta. Nie. I tak to powtórka. No to idziemy do następnej strony. Benfica. Ale ja nie wiem, jak mój... Ja chyba oskamowałam mojego kolegę, bo ja dałem mu ten naklejk logo Benfiki, a ja miałam powtórkę. Ale ja byłem cicho, żebym dostał jakieś inne karty. Pamiętam, że miałem jeszcze logo, bo jak słyszeliście, powtórkę miałem. Zobaczcie, stradowałem. A nie wiedział, że jeszcze ja mam powtórkę. Jak wkleimy wszystkie naklejki, to part 5 będziemy sprawdzać ten album. Będziemy jakby oceniać. I tak wszystko. Nie wiem. Nie wiem, będziemy sobie patrzeć po prostu, co wy na to. Będziemy sobie tak wspólnie patrzeć. Jak dużo razem wklejaliśmy te naklejki. O, i to wszystko. Idziemy na następną stronę. To jest Sporting.
O, mamy bramkarza. I to wszystko. To jest 357. Ok. Teraz idziemy na Brestois, bo tak się mówi. I to też jest debiutowy klub. Mamy 1, 2, trzecie. I to wszystko. Pierw wklejmy sobie 372 Le Cardinal. Kurde, czekajcie. O, 372. O, teraz bramkarza weźmiemy 369. 9 i 378, więc tutaj na koniec. Teraz mamy Stuttgart. I to chyba będzie ostatni klub na dziś.
I tu mamy jedno, drugie logo i chyba to wszystko. Ale przejrzę. Tak, to wszystko. Najwyżej na part 4 to najwyżej przejrzymy sobie to ten. 379. I 383. Tutaj.
O, przyniosłam narożnik ci nakryte, nie? O, masz, kurwa.
Przepraszam, tu moja mama.
Wiesz, narożnik wyjebałam w pokoju. I zobacz. No tylko, że jest bałagan oczywiście. Cicho, cicho. Kurwa. Sorry, Mikołaj.
Przepraszam, to tylko moja mama gadała z kimś. Nie śmiejcie się z tego, po prostu taka zapominalska jest. Bo ja jej czasami <laughs> mówię, że ja będę nagrywał, ale ona po prostu zapomina o tym i po prostu wchodzi se, a ona potem jak ten. A jak mnie zauważy, to potem od razu taka ten, tak mówi sorry i tak. Zobaczcie, mamy trzy naklejki stąd. Pokażę wam zaraz. Czekajcie chwilę. Maja, Maja, Maja. Idź stąd. Okej, już jestem.
Okej, to wszystko. Zobaczcie. Już. Zobaczcie. Mamy João Neves. Sefori coś tam. I Kylian Mbappe. Wklejmy pierw Kylian Mbappe. 407. O. Proszę, jest, idolo. Teraz wklejmy 414. Oj. Czekajcie chwilę, bo znowu moja siostra. Okej, już jestem. I ostatnia naklejka 404. João Neves. Okej, zobaczcie już. Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Idźmy na następną stronę. To są debiutowe jakby drużyny. O, mamy z Young Boys, ze Sparta Praha. O, to też zostawimy ze, bo to będzie na następnej stronie. O. I o. I chyba będziemy już kończyć. Ta. Ok. Wkleimy pierw Sparta Praha. 423. 423. 422. 422.
Czekajcie. 432. 32. Ja nawet lubię te kapitany. Fajne tak się odblaskują. I 436. Jeszcze zróbmy te dwa. Jeszcze zróbmy to. O. 462. Oj, sorry. I 466. I to będzie wszystko na dziś. Jak będziemy robić part 4 jutro. Będziemy już wszystko do końca robić. Nie, nie, tam będziemy jeszcze tak dokończyć prawie. Co nie, zrobimy. Albo już chyba wszystko zrobimy. I potem jak skończymy, to potem ten. To potem popatrzymy sobie, jak mówiliśmy. Więc do widzenia, sayonara, pozdrow, Koolkid Gamer i miłych snów. Do widzenia, nara.